Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku podcastu o filmach i aktorach, odcinek numer trzydzieści. Tym razem skupimy się na filmie Matka z roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jest to film, w którym główną rolę gra Karin Viard, więc jest to po raz kolejny film z Karin Viard, który omawiam tutaj w tym podcaście. Akurat ostatnio oglądałem trochę filmów z tą aktorką, która oczywiście znajduje się na liście moich ulubionych aktorów i aktorek, więc film Matka jest o tym, że matka traci dziecko, dziecko zostaje zabite przez kogoś i ten ktoś to jest mężczyzna w wieku no dwadzieścia kilka lat, powiedzmy, może trzydzieści około. Dziecko głównej bohaterki chyba swoją drogą też było mniej więcej w tym samym wieku. Szczerze nie jestem pewny, ponieważ postać ta nie pojawia się w filmie nawet chyba, o ile dobrze kojarzę. W każdym razie, więc no, jest to dziecko w znaczeniu, że jest to dziecko matki, nie jest to dziecko, jeśli chodzi o wiek, z tego co kojarzę. Tak jak mówię, postać nie jest pokazana nawet w filmie. Więc może tam na jakichś zdjęciach coś tam przez mgłę jakbym kojarzył. Jest to krótki moment. Okej, więc to, co się dzieje tutaj, to dzieje się coś takiego, że matka nie zgadza się z sytuacją, że jej dziecko zginęło, a osoba odpowiedzialna za ten czyn hasa sobie po wolności, ponieważ nie udało się go umieścić w więzieniu. Tytułowa matka planuje no, zemstę, mówiąc wprost i w skrócie. Jest to film francuski, jest to dramat, więc można by pomyśleć, że jest to dość nietypowe taki film robić, ale nie jest to film akcji, nie jest to film sensacyjny. Jest to, można powiedzieć, typowy dramat. Sam film nie jest typowy, ale gatunkowo jest to typowy dramat. I powtarzam, nie jest to film akcji, mimo że jest on fabularnie do takiego filmu sensacyjnego, czy też filmu akcji bardzo zbliżony. Więc jest to film zemsty i <clears throat> to, co tutaj mamy, to mamy coś takiego, że matka ta um, próbuje zbierać informacje na temat tego młodzieńca, można powiedzieć, który jest odpowiedzialny za śmierć jej dziecka. E, I dowiaduje się, że mężczyzna ten pracuje w firmie hydraulicznej. Mężczyzna ten pracuje jako hydraulik. I to, co ona robi, to robi coś takiego, że pozoruje sytuację, w której on przyjeżdża do niej do domu, żeby naprawić coś. I ona chce po prostu go tam załatwić. Um, I sposób, jaki ona wybiera na to, żeby się go pozbyć, to trutka na szczury w kawie. No i on tam pije tą kawę. Ogólnie ja, tak jak już mówiłem w różnych odcinkach podcastu, um, nie zastanawiam się w ogóle o spoilerach, nie myślę o tym, mówię po prostu to, co mam do powiedzenia, więc raczej nie spoileruję, czyli nie daję jakichś istotnych informacji, które zniszczą ci oglądanie filmu. Według mnie też kluczowe podczas oglądania filmu nie jest to, czy ty wiesz, jak on się skończy, tylko coś innego. Kluczowe jest to, co wytwarza się między tobą a filmem. Tak bym to powiedział. Dobry film ogląda się wiele razy. Także no, wracając do tematu filmu. Takie są jej plany. No i tak jak mówię, on tam pije tą, tą kawę i tam są rzeczywiście jakieś <laughs> problemy żołądkowe. Nawet, nawet można powiedzieć poważne. On tam się dowiaduje, że on tam w ogóle jest u niej dość dużo czasu w tym domu i on tam się dowiaduje, że to jest matka tego, tej osoby, którą on zabił. On tam mówi, że on nie chciał zabić tej osoby, że tak po prostu wyszło, że on nie panował nad sobą, bo tamten go zdenerwował, tamta osoba zabita. Więc jest tak, że mamy tutaj taki motyw, gdzie ten jakby zły bohater, czarny charakter filmu jest prezentowany później troszkę jako właśnie, że nie panowałem nad emocjami i tak dalej, i tak dalej. Jest robiona z, te, z tego bohatera, jeżeli można go nazwać bohaterem, z tej postaci jest robione, że to jednak nie jest taki, taki zł, taka zła postać. Czyli tak jakby film pokazuje, próbuje pokazać nam um, um, z szerszej perspektywy naturę człowieka, nie skupiając się tylko na jakiejś um, na tym, że na przykład postać jest dobra albo zła, tylko stara się pokazać szerszą naturę właśnie. I w sumie to samo dzieje się z, tutaj w pewnym sensie z tytułową matką, że z jednej strony matka i że jest ona przedstawiona tutaj, tutaj jako ktoś dobry i no rozumiemy jej motywację i w pewnym sensie nawet gdzieś tam jesteśmy za nią, a jednocześnie można by też powiedzieć, że to, że chce ona tak kogoś zabić, że to może niekoniecznie być mądre rozwiązanie. Też no, to jest już kwestia do interpretacji. W każdym <laughs> razie jest tak, że z czasem rodzi się pewna więź między nimi i, i matka ta jakby widzi w tym młodzieńcu dziecko, syna, widzi jakby potencjalnie kogoś, kim było jej dziecko, zanim zmarło. Więc, więc ogólnie rzecz biorąc, film ten też właśnie stara się nam pokazać, zwłaszcza pod koniec powiedzmy, chociaż cały film stara się to podka- pokazać, pod koniec po prostu możemy sobie to bardziej uświadomić, taki, jakby to nazwać, szukam słowa, e, taki obraz matki, o, obraz matki jako takiej, czyli matki nie konkretnego człowieka, tylko matki jako takiej, matki człowieka, matki dziecka, każdego, nie jakiegoś jednego konkretnego. I to jest bardzo dobre, to jest bardzo dobry motyw. I teraz tak, zostawiam kwestię, jak dużo kobiet jest takimi matkami, to jest zupełnie inny temat, więc tego nie będę tutaj analizował. To, co chciałem tutaj zaznaczyć, to ten element matki jako takiej i to jest bardzo fajny motyw, ponieważ jest to motyw, jest to sposób, nawet powiedziałbym, myślenia, który jest sposobem właściwym, ponieważ cały nasz świat działa tak, że liczy się jakby tylko krew, <laughs> można by powiedzieć. Czyli rodzina to jest rodzina i koniec. Osoby spoza rodziny to nie jest rodzina, to są osoby spoza rodziny. I taki sposób myślenia i postrzegania w ogóle świata i życia jest błędnym sposobem postrzegania, który mm, powoduje podziały na świecie. Dlatego na świecie jest tak dużo problemów. To jest wszystko ze sobą połączone. Więc film ten prezentuje bardzo ciekawe rzeczy. Według mnie jest to film bardzo dobry. To, co mi się tak może troszkę nie podobało, to mi się nie podobał ten motyw, że ona jedzie, znaczy, że ona chce zabić tego gościa trutką na szczury. To, to wydawało mi się troszkę kiepskie. I to, jak jej szło to, żeby go załatwić, było też dość kiepskie. Nie wiem, może to przez to, że ja y, jestem wielkim fanem kina akcji, może naoglądałem się za dużo filmów ze Schwarzeneggerem i tak dalej, <laughs> gdzie Schwarzenegger oczywiście większych problemów z eliminacją przeciwników nie ma. Także w każdym razie nieistotne. Tak to wygląda. Tutaj w ogóle na tej grafice możemy zobaczyć właśnie Karin Viard po prawej stronie w niebieskiej czapce i no takim, takiej dość śmiesznej kurtce. Ogólnie ona po raz kolejny w kolejnym filmie ma tutaj jakąś śmieszną trochę pracę. Nie kojarzę dokładnie w tym momencie, czym ona się tam zajmuje, ale jest to coś śmiesznego i absurdalnego i właśnie Karin Viard w wielu filmach em, gra postacie, która, które mają jakąś absurdalną pracę. Em, mówiłem o tym, wydaje mi się, kilka odcinków temu e, tego podcastu przy okazji jakiegoś, zdaje się, innego filmu z Karin Viard. Więc y, tak to wygląda, taki jest mój komentarz, polecam film, to było na tyle, dziękuję bardzo i zapraszam do oglądania mojego najnowszego filmu Zły Demiurg. Możesz go znaleźć i obejrzeć na YouTubie, wpisując po prostu w wyszukiwarkę Zły Demiurg dwa tysiące dwudziesty drugi. Em, możesz wpisać to w wyszukiwarkę YouTube, Google, gdzie chcesz, powinno Ci wyskoczyć. Po więcej informacji zapraszam na I M D B, Filmweb, Facebook. Oczywiście więcej informacji o filmie Zły Demiurg. Więc to by było ponownie na tyle. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w kolejnym odcinku.